Sprawdzamy, jak się zachowuje nasz nowy kot na, na mikrofony, bo ostatnio nie byłem zadowolony bardzo z tym, jak wyglądała jakość dźwięku. Z racji tego, że nie mam takiej kamery sportowej, tylko zwykłym kompaktem nagrywam to wszystko, więc no nie było to satysfakcjonujące. W DaVinci Resolve jeszcze próbowałem robić korektę jakąś e, w opcjach podbijania wokalu, ale niestety mój wokal nie był na tyle dobrze podbity i zrobiłem taką trochę chałupniczą metodą na mój model aparatu, tak zwanego deadcata. No i teraz jest test. Check, check. Jak widać, nawet biegacz jest w stanie striggerować e, Varię. O nie. Nie mogę przetestować Varii na ścieżce rowerowej, bo dzisiaj noga tak podaje, że nikt nie jest w stanie mnie wyprzedzić, więc musiałbym stać w miejscu. Tak naprawdę to po prostu jest jakaś taka dziwna godzina, że nikogo nie ma. Są tylko osoby, coś rentierzy, wracający w ciągu dnia, a tak popracowe godziny, albo jeszcze się nie zaczęła dla większości Hiszpanów popracowa godzina, bo oni lubią tak wystartować dziesiąta, dziewiąta, dziesiąta. Ci, którzy mogą oczywiście. Więc może na powrocie będzie więcej opcji do przetestowania Varii w warunkach ścieżki rowerowej, bo jak na razie, jeśli chodzi o asfalt, to jest bardziej, częściej jest false positive, ponieważ łapie auta z lewej strony, jakby równolegle z, z drogi przylegającej do ścieżki rowerowej, ale wiadomo, false positive lepszy niż w drugą stronę.
Ok, będziemy przeprowadzać teraz szybki teścik. Nie mam nawet pojęcia, czy na postoju zadziała. Czy muszę być tylko na niespauzowanym treningu. No zobaczymy. Na razie mam spauzowany trening. Jak widzicie, rower stoi w ten sposób. Za tego znaku powinny wyłaniać się nam jakieś auta. No nic, przetestujemy, bo jak do tej pory naprawdę spoko. Taki przypadek użycia, a który mi wpadł do głowy, to na przykład gdybyśmy teraz, jak tutaj przynajmniej w Madrycie, bardzo mocno szaleją hulajnogi elektryczne i niekoniecznie są one zgodne jakby z limitacją co do prędkości i mocy. Przez to też y, rząd, przynajmniej w Madrycie, będzie, tak jak tutaj muszę mieć auto, musi być normalnie przegląd techniczny jak wszędzie. Dodatkowo teraz w tym samym D G T, to jest ten ośrodek, w którym będziemy robić przegląd, tam też muszą być robione przeglądy hulajnóg. I nie wszystkie marki hulajnóg spełniają jakieś kryteria, które są tam odgórnie założone na to, żeby taki przegląd mogła przejść. Z tego, co mi się o uszy obiło, to hulajnogi Xiaomi, najbardziej popularne tutaj, nie mają takiej walidacji i nie przejdą tego, tego testu. Ale to, to jest coś do zweryfikowania, bo to jest na razie jeszcze nowy, nowy wątek tutaj i muszę ze szwagrem pogadać na ten temat. Ale z tego co wiem, to on się pozbył swojej hulajnogi. Ale chyba dlatego, że po prostu była strasznie już nabite, miał parę tysięcy kilometrów i już po prostu dokonała żywota. Jak widzicie, mamy tutaj rower, jedzie samochód tam i zobaczmy, tak. I wykrył go, samochód odjechał, już mamy zielone pole. Jak to pole wygląda? W zależności od tego, z jaką prędkością zbliża się do ciebie auto, jest albo pomarańczowy, albo czerwony sygnał. No i jak tutaj e, można się domyślić, czerwony, na jakby ta prędkość jest największa. I, i, i tyle w temacie. Nawet na postoju działa całkiem sprawnie. Jak widzicie, wyłapał e, auto nawet zza krzaków. Tutaj mam ten tryb e, dzienny odpalony. A i wyłapał jeszcze... Nie, to było wyłapane... To było wyłapane duże auto tam na skrzyżowaniu. Tutaj na skrzyżowaniu on był w stanie wyłapać autobus, więc jakby Garmin sugeruje w instrukcji obsługi, zaznacza, że jest to sto pięćdziesiąt metrów. I, i tak, jakby tego się trzymajmy, wygląda na to, że to działa. Tak jak widzieliście wcześniej, byłem w stanie sprawdzić to na osobie biegnącej w moją stronę, że tak samo jest to wykrywane. Ta różnica prędkości widocznie była na tyle duża, że że on się striggerował, Garmin. No i jak do tej pory jestem super zadowolony i też nie miałem takiej solidnej lampki do jazdy dziennej, która by tak e, robiła robotę. Ma jeszcze parę innych trybów, z których jeszcze nie korzystałem, jakiś nocny peleton, jakiś taki pulsacyjny, dokładnie się nie zagłębiałem, ale prawdopodobnie e, później się nad tym rozwo- będę rozwodził. Jak do tej pory mega sprawa. O, mamy następne, następne duże auto po prostu. Ale od czasu do czasu sobie robił tutaj kółka. Jak widzicie, tutaj jadę równoległą drogą i on jest w stanie wyłapać ten sygnał, że jakieś auto się zbliża. Więc jest trochę nadgorliwy, ale chyba lepiej tak niż w drugą stronę. Wczoraj montując film o Varii stwierdziłem, że fajnie będzie dodać e, kilka informacji o samych technikaliach typu praca na baterii, rozmiar, waga i przynajmniej, przynajmniej pokrótce pokazać poszczególne z trybów pracy. Więc kolejna część filmu będzie stricte o tym, więc jeżeli nie interesuje Cię to totalnie i nie masz zamiaru kupna czy głębszego poznania tego urządzenia, możesz skończyć oglądać tutaj. Dziękuję Ci bardzo, a zainteresowanych e, zapraszam dalej.
Ok, może na początek zacznijmy od rozmiarów, ponieważ jest to coś, co trzeba brać pod uwagę, kupując Varię. Więc na szerokość Varia mierzy trzydzieści dziewięć przecinek sześć milimetra. Na wysokość mamy tutaj do czynienia z urządzeniem, które ma dziewięćdziesiąt osiem przecinek sześć milimetra, czyli jest to dosyć spore urządzenie. Mogę Wam porównać do mojego Edge'a pięćset trzydzieści. Tak, tutaj mamy. Albo do słuchawki od iPhone'a, AirPodsa Pro. Więc jak widzicie, jest to coś dosyć sporego. I na grubość mamy tu urządzenie, które posiada dziewiętnaście przecinek siedem milimetra. Co do wagi, Waga to siedemdziesiąt jeden gram, więc jeśli jesteś maniakiem odchudzania swojego roweru, możesz zastanowić się nad radarem bez lampki. Z tym, że po swoim doświadczeniu ja bardzo sugeruję kupno pełnego zestawu. Jak już Wam wcześniej mówiłem na moim wideo, Varia posiada parę trybów, więc jest to e, tryb kolejno. Solid, są to nazwy z oficjalnej strony e, Garmina, Peloton, Night Flash oraz Day Flash. Ok, więc kolejność naszych trybów. E, teraz poprzez naciśnięcie tutaj przycisku u góry jestem w stanie przeskakiwać pomiędzy nimi, więc zacznijmy od e, naszego Solida, czyli widzimy, mamy tutaj, jak sama nazwa wskazuje, ciągły strumień światła o mocy dwudziestu lumenów. Teraz będziemy przechodzić do następnego trybu Peloton, z tym, że mamy tutaj do czynienia z ośmioma lumenami. Teraz odpalamy kolejny tryb. Jest to tryb Night Flash. Jak widzicie, mamy naprzemiennie mocny i lżejszy, tak jakby solid, i naprzemiennie mamy tutaj solid tryb i peloton pulsujący. Z tego, co mi tutaj podaje producent, mamy do czynienia z dwudziestoma dziewięcioma lumenami. Dodatkowo, jeszcze tak dla uzupełnienia, lampka jest wyposażona w boczne, jakby takie przezierne elementy, dzięki którym będziemy widoczni z boku. Teraz przeskakujemy do kolejnego trybu Day Flash i to jest tryb, który ja najczęściej używam. Jak widzicie, mamy tutaj bardzo rażącą sekwencję odpalania tego światełka i na stronie producenta mamy tutaj podaną wartość sześćdziesięciu pięciu lumenów. Ok, więc przeskakiwaliśmy kolejno pomiędzy naszymi trybami. Teraz może naznaczymy, ile z każdy z trybów jest w stanie wytrzymać według producenta na baterii. Więc przy Solidzie mamy sześć godzin. Przy naszym peletonie, z racji tego, że jest, mamy do czynienia z mniejszą ilością lumenów, jest to wartość osiem godzin. Na naszym Night Flashu mamy sześć godzin i finalnie na Day Flashu mamy szesnaście godzin. Jestem w stanie w to uwierzyć, że te szesnaście godzin jest w stanie ono pociągnąć na, na baterii bez ładowania. Ciekawą rzeczą jest też to, że mając Varię w takim ustawieniu, czyli sparowaną, jak widzicie, nasz indykator A N T Plusa aktywnie nam tutaj miga. Mając w takim ustawieniu ten radar, Nadal będziemy otrzymywać informacje o nadjeżdżającym aucie albo innym obiekcie z większą prędkością niż my. Bardzo użyteczne będzie to w takich przypadkach, gdy wiemy, że już mamy na wykończeniu nasze urządzenie, ale nadal zależy Wam na tym, aby być informowanym o nadciągającym niebezpieczeństwie za naszymi plecami. Więc to też jest taki feature, który można brać pod uwagę, że możemy osobno używać radaru, nie używając naszego światełka, więc to jest też bardzo fajna funkcjonalność tutaj. Coś, co bardzo zaskoczyło mnie po odpakowaniu i sparowaniu urządzenia, była to łatwość jego używania, ponieważ wyobraźcie sobie, zapinacie go u siebie z tyłu na rowerze, chcecie wystartować sobie swój, swój trening i nie musicie martwić się o to, żeby odpalić lampkę z tyłu, ponieważ naciskając przycisk budzenia Garmina, musicie chwilę poczekać oczywiście, tutaj mamy informację o tym, że, że łączy się nam z naszą lampką. Garmin Edge jest w stanie za każdym razem wzbudzić lampkę do trybu, który sobie ustawicie. Więc ja tutaj mam tryb Day Flash i jak widzicie, nie interesuje Was totalnie to, że, że musicie manualnie odpalić lampkę. I po zakończonym treningu jeszcze raz naciskacie przycisk, urządzenie się usypia i za chwilę Varia, nawet szybciej niż za chwilę, e, tak samo idzie spać, więc to jest mega. Odpalamy. Teraz nawet już była wcześniej sparowana, prawdopodobnie jeszcze nie przeszła w taki permanentny stan uśpienia i szybko zareagowała na obudzenie się Garmina. Jak widzicie, jeżeli Garmin jest jakby wybudzony, to lampka automatycznie w mgnieniu oka reaguje na, na to, co się dzieje z urządzeniem, z waszą jednostką sterującą. I to jest naprawdę mega. Więc to by było na tyle. Jak na razie jestem bardzo zadowolony z tego urządzenia. Dam mu wielkie serduszko. Zacząłem doceniać to, że wiem, co się dzieje za moimi plecami. Jestem w stanie bardziej się w, tam, w danym momencie skupić, ponieważ wyobraźcie sobie, jechałem drogą, która miała bardzo duży margines, z tym, że popowodziową, gdzie, gdzie był jeszcze trochę żwir, więc czasami sobie pozwoliłem go ominąć, zbliżając się do pasa jezdni. I jakby miałem tą pewność, że nic za mną nie jedzie, ponieważ jeszcze ani razu nie miałem takiej sytuacji, gdzie radar nie był w stanie wykryć jadącego za mną auta, więc na takiej mało uczęszczanej drodze jest to dosłownie skarb. Więc na razie, jak to mawiał klasyk, same plusy, zero minusów i czekajcie na kolejny update taki długodystansowy. Więc to by było na tyle. Dzięki.
Kończąc, czy polecam? Polecam bardzo. Czy warto?
No to zależy od Ciebie, bo jednak Varia kosztuje swoje, ale jeżeli zależy Ci na bezpieczeństwie i takiej pewności na rowerze, na pewno warto.